Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, zaś na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. A jako pierwszy weźmiemy na tapet temat europejskiego pakietu migracyjnego. Z tego co wiemy, po planowej fali sprowadzenia na teren zachodniej Europy migrantów ekonomicznych z Bliskiego Wschodu, a także państw Afryki Północnej, rządy Niemiec i Francji przyznały publicznie, przy czym miało to miejsce już jakiś czas temu, nieomal rok temu, iż projekt jednak nie wypalił. Ludność napływowa nie przyczyniła się do wzrostu PKB. A to dlatego, że przybyła ona z nastawieniem na wykorzystanie programów socjalnych państw wysoko rozwiniętych. Do tego nowe grupy etniczne nie zasymilowały się z europejską kulturą, a jedyny wskaźnik, który dzięki nim uległ wzrostowi, to wskaźnik ogólnej przestępczości. Szok, prawda? Któż mógł to wcześniej przewidzieć? Jak zapewne słyszeliście, Komisja Europejska w pełni swojego majestatu wpadła na cudowny plan, jak poradzić sobie z owym problemem. Postanowiła uporać się z nim w ramach tak zwanego programu solidarnościowego, który w ogromnym skrócie polega na relokacji problematycznej ludności z zachodu Europy na wschód, w tym między innymi do Polski, w której już powstało 46 centrów asymilacyjnych czekających na przedmiotowych przesiedleńców. Oczywiście w trakcie ostatnich wyborów parlamentarnych premier Donald Tusk zarzekał się, iż do naszego kraju nie wjedzie ani jeden podobny migrant, gdyż ustalił on na najwyższych szczeblach, że Unia zaakceptuje tych uchodźców, którzy już u nas przebywają, to znaczy uchodźców z Ukrainy, przypisując ich pod wykonanie zobowiązań wyżej wymienionego traktatu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale już wtedy zwracałem uwagę, iż obietnice Tuska wydają się nie mieć żadnego pokrycia w rzeczywistości, bowiem w tym samym momencie, gdy były składane przedmiotowe obietnice, członkowie Komisji Europejskiej podkreślali, że uchodźcy z Ukrainy nie są i nie będą uwzględniani, zaś Polska będzie zmuszona przyjąć migrantów z Francji i Niemiec. Obecnie po wielu miesiącach temat odbija się czkawką, bowiem swoje plany co do przyjęcia owych ludzi przedłożyło Komisji już 25 krajów członkowskich Zrzeszenia. Zostały jedynie dwa państwa, Węgry i Polska. Polska, która ponownie została pouczona przez Komisję, iż musi zacząć podejmować kroki w tej sprawie. Przy czym liczba przesiedleńców zostanie wyliczona przez Brukselę na podstawie naszego PKB i liczebności naszego narodu. Słowem, choć nikogo to zapewne nie zdziwi, wychodzi na to, że Donald Tusk Ponownie kłamał. Zresztą ogólnie sytuacja migracyjna jest ostatnimi czasy bardzo napięta. Przypomnę, że Niemcy zaczynają cofać do Polski coraz większe ilości migrantów nielegalnie przekraczających granice. Już w roku 2023 rozpoczęli oni masowe kontrole graniczne wbrew obowiązującym paktom i porozumieniom i choć kontrole miały być chwilowe, tak trwają już ponad rok i będą trwały nadal, zaś w ubiegłym miesiącu rząd federalny potwierdził, że kontrole zostaną jeszcze silniej wzmożone. Przypomnę przy tym, że już teraz korki na przejściach granicznych z Zachodem sięgają u nas 20 kilometrów. Co na to Donald Tusk? Ano premier oznajmił, że Polska w odpowiedzi powoła swoje kontrole, czyli wrócimy do sytuacji sprzed układów Schengen. Ja jednak, jako polski obywatel, chciałbym wiedzieć jedno, coś zgoła odmiennego. Co z nielegalnymi migrantami, których Niemcy do nas zwracają? Co z tymi ludźmi się dzieje? Bo pod tym względem rząd nabiera wody w usta, zaś w Polsce dziwnym trafem powstaje coraz więcej osiedli migracyjnych. I trudno tych faktów ze sobą nie powiązać. Wbrew pozorom jest to ważna sprawa, bowiem bezpośrednio definiuje ona to, na ile Polska stanie się biednym krajem i na ile będzie krajem bezpiecznym. Kolejny temat to 18. z rzędu pakiet sankcji gospodarczych nałożonych na Federację Rosyjską przez Unię Europejską. Jak wiemy, rozmowy na temat pakietu są obecnie prowadzone na szczycie G7 w Kanadzie, zaś dotyczyć ma on obniżenia limitu cen baryłki rosyjskiej ropy naftowej do kwoty bagatela $45 za sztukę, czyli naprawdę niskiej. Do tego dochodzi zablokowanie 6 chińskich banków prowadzących wymiany handlowe z Rosją, zanegowanie uruchomienia gazociągów Nord Stream i co ciekawe odcięcie 22 rosyjskich banków od systemu płatności SWIFT. Słowem, Unia planuje wreszcie zrobić coś, co zapowiadała na samym początku wojny na Ukrainie i urzędnikom w Brukseli zajęło to jedynie ponad 3 lata. Działają niczym burza. Oczywiście rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow odparł, że Rosja i tak nauczyła się już dawno omijać wszystkie obwarowania sankcyjne Zachodu, zaś ustanawianie limitów na ropę nie wpłynie pozytywnie na bezpieczeństwo rynków energii i wręcz je zdestabilizuje. Tutaj warto wspomnieć również o wojnie celnej na linii CHRL-USA, gdzie jak się zdaje przywódcy państw osiągnęli pewne porozumienie w temacie. Jak opublikował prezydent Donald Trump, cytuję: utrzymujemy łącznie 55% cła na Chiny, a Chiny 10% na Amerykę. Relacje są doskonałe. Dziękuję za uwagę poświęconą tej sprawie.
Ponadto mężczyzna pochwalił się, iż CHRL odblokowały handel metalami ziem rzadkich, co ma być niebywałym sukcesem. Ja jednak pozwolę sobie być dosyć uszczypliwy, zresztą dokładnie tak samo jak w przypadku Unii Europejskiej. 18. pakiet sankcji oczywiście ma jak najbardziej racjonalne podłoże, ale wątpliwym jest fakt, iż Nord Streamy nigdy nie zostaną ponownie uruchomione, bo to kwestia zbyt wielkich pieniędzy. Podobnie z Ameryką nie mówi się nam wszystkiego. Zapis o tym, że relacje są wspaniałe, jest bujdą na resorach, bowiem wiemy, jak okropnie one obecnie wyglądają i to nie tylko na linii USA-Chiny, a wręcz USA cały świat. Do tego prezydent zapomniał wspomnieć, że porozumienie, o którym pisał w social mediach, jest jedynie tymczasowe i za pół roku Pekin ponownie planuje zablokować handel metalami ziem rzadkich, które w Ameryce są potrzebne niczym człowiekowi tlen, gdyż jest to jeden z największych światowych konsumentów podobnych dóbr. To te pierwiastki stosuje się w elektronice, te pierwiastki stosuje się w ogniwach fotowoltaicznych, a także w bateriach aut elektrycznych. Zaś Chiny poprzez wykupowanie kopalni w państwach trzeciego świata kontrolują już ponad 70% ogólnoświatowego handlu owymi dobrami. Słowem, Xi Jinping głupi nie jest, dąży do monopolu. Do tego prezydent nie wspomniał, że USA także poszło na pewne ustępstwa względem Chin. Jakie dokładnie? Nie wiadomo, bowiem porozumienie nie jest w pełni jawne, jednakże jak wyszło na jaw, jednym ze zobowiązań ma być powrót obywateli państwa środka na amerykańskie uczelnie i do krajowych instytutów naukowo-badawczych, a przypomnę, że wcześniej zostali oni wydaleni z podobnych placówek w oskarżeniu o szpiegostwo przemysłowe, które zostało wręcz udowodnione, co podkreślił The Wall Street Journal. Do tego po ubiegłotygodniowym konflikcie na linii Donald Trump-Elon Musk mężczyźni publicznie wycofali się do narożników. Musk poinformował, że żałuje wpisów, jakie publikował na temat republikanina, gdyż posunęły się one po prostu zbyt daleko. Trump na pytanie, czy to koniec relacji między mężczyznami, odparł, cytuję: tak sądzę, myślałem, że to było bardzo miłe, że to zrobił. Mieliśmy dobre stosunki i po prostu życzę mu wszystkiego dobrego. Koniec cytatu. Tak to obecnie wygląda. Przypomnę, że jeszcze tydzień temu Trump groził Muskowi wydaleniem z kraju, blokadą przedsiębiorczą i nazwał go wręcz szaleńcem. Zaś Musk nawoływał do odsunięcia Trumpa od władzy siłą i oskarżał go o pedofilię, a także doprowadzenie Ameryki do bankructwa.
My jednak przenieśmy się na grunt rozmów pokojowych pomiędzy Ukrainą a Federacją Rosyjską. Mianowicie Trump miał o nich powiedzieć, cytuję: jestem bardzo rozczarowany Rosją, ale też Ukrainą, bo myślę, że można było zawrzeć układ. Mimo to nie przestanę dążyć do zakończenia wojny między nimi. Koniec cytatu. Zaś wcześniej, gdy doszło do ukraińskiej operacji Pajęczyna i masowego ostrzału rosyjskich baz wojskowych, prezydent USA oznajmił, że jest wściekły na Ukraińców i że Rosjanie powinni, cytuję, zbombardować ich w cholerę. Od siebie dodam, że faktycznie może to być frustrujące, kiedy atakowany kraj się broni i stara się zniszczyć jedną z głównych broni przeciwnika. Ci Ukraińcy to nieodpowiedzialni są robić takie rzeczy. Miast wojować powinni usiąść na stołkach i czekać potulnie, aż zostaną wymordowani w swoich domach. Oczywiście wybaczcie za sarkazm, ale wypowiedzi Trumpa często obrazują, jak bardzo nie ma on bladego pojęcia o sytuacji i nastrojach w Europie. Przynajmniej moim zdaniem, w mojej subiektywnej ocenie, ale to również jest czymś konkretnym uzasadnione i umotywowane. Chodzi o to, jak wielkie zasoby naturalne posiada Federacja Rosyjska i jak mocno mogą się one przydać Ameryce po zakończeniu bieżącego konfliktu. Choć kończąc wątek rokowań, pomimo faktu, iż nie osiągnięto praktycznie żadnego porozumienia czy kompromisu, to ustanowiono poszerzony program wymiany jeńców i ciał poległych ludzi na froncie w liczbach 6 tysięcy do 6 tysięcy ludzi. A teraz temat militariów. USA się zbroi. Departament Obrony nie tylko przyjął projekt przyspieszenia prac nad nowym czołgiem podstawowym Abrams, ale także planuje przeznaczyć 3,5 miliarda dolarów na sfinansowanie programu F-47 NGAD, czyli nowych myśliwców szóstej generacji, jak podkreślił sekretarz obrony Pete Hegseth. Podobne maszyny znacznie wzmocnią potencjał obronny kraju. Podobnie Polska zwiększa swój potencjał obronny. W czerwcu zostanie podpisana kolejna umowa na dostawę 180 czołgów podstawowych K2 Black Panther do naszego kraju. Ma to być kontrakt o wartości 6 miliardów 200 milionów dolarów, przy czym 117 egzemplarzy maszyn zostanie przysłanych z Korei, zaś 63 mamy wybudować my własnymi siłami w fabrykach Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Przypomnę przy tym, że ostatecznie mamy dysponować 1000 podobnych maszyn. Szkoda jedynie, że wpisanych również do Księgi Rekordów Guinnessa za bycie najdroższymi czołgami świata. Ale czołgi to nie wszystko. 16 czerwca do Polski trafiły bowiem pierwsze helikoptery uderzeniowe AH-64D Apache, przy czym ogólnie ma do nas trafić 96 sztuk podobnych maszyn i ostatnie z nich zostaną przekazane w roku 2028. Na koniec dodam, iż niemiecki minister obrony narodowej Boris Pistorius zapowiedział, że Niemcy przeznaczą w tym roku, podkreślam, w tym roku 7 miliardów euro na pomoc dla Ukrainy, zaś obecnie rozważane jest dodatkowe zwiększenie owego budżetu o kolejne 1,9 miliarda euro. Pomoc rozpisana jest na co najmniej 3 nadchodzące lata i ma dotyczyć między innymi dostarczenia pocisków manewrujących dalekiego zasięgu, którymi Ukraina będzie mogła atakować cele położone w głębi Federacji Rosyjskiej. Od siebie dodam, że cała Europa w dalszym ciągu przekazuje oręż walczącym, jednakże nie publikuje już na ten temat szczegółowych informacji, tak jak drzewiej bywało, bowiem w przeciwieństwie do 4 pierwszych lat konfliktu obecnie dane o pomocy są niejawne i nikt nie mówi, ile czego wysłał. Nawet polski rząd nie publikuje podobnych danych, zapewniając jedynie, że pomoc trwa. Ma to na celu po pierwsze zaskoczenie Federacji Rosyjskiej, po drugie uspokojenie nastrojów społecznych krajów, w których ludzie mogliby się zacząć burzyć na wieść o tym, ile ich narody inwestują w nie swoją wojnę. Co jest nawet dosyć zrozumiałe, choć nie do końca etycznie i moralnie uzasadnione, gdyż nasze pieniądze są wydawane, nie mówi nam się dokładnie ile i na co. A teraz czas na omówienie frontu konfliktu na Bliskim Wschodzie. Strefa Gazy cały czas pozostaje w ogniu wzmożonych walk. Niestety w regionie cały czas panuje głód, zaś cywile tłoczący się przy punktach wydawania żywności są co i rusz atakowani przez hebrajskie siły lądowe. Jak przekazał rzecznik obrony cywilnej strefy Gazy Mahmud Basal, tylko w środę wojsko zastrzeliło 41 cywilów czekających na posiłek, zaś kolejnych 200 osób zraniło. Do podobnych scen miało dojść w rejonie korytarza Netzarim i Rafah, gdzie zastrzelono 20 ludzi i raniono następnych 200. Do podobnych incydentów dochodzi już każdego dnia systematycznie. Izrael oczywiście się wszystkiego wypiera. Problem jednak w tym, że rząd Netanyahu przestaje być jakkolwiek wiarygodny w swoich zapewnieniach, bowiem sieć obiegły cywilne nagrania z owych wydarzeń. Pokazują one, jak armia izraelska strzela do grup nieuzbrojonych cywilów, zaś ciężarówki wojskowe, po prostu mówiąc kolokwialnie, rozpędzają się i wbijają z impetem w grupy ludzi, rozjeżdżając ich na śmierć. Międzynarodowi eksperci potwierdzili autentyczność powyższych nagrań, zaś Izrael No cóż, potwierdził, iż przejęto dwa kolejne ciała zakładników wziętych do niewoli w październiku 2023 roku i co najważniejsze dokonał szeroko zakrojonej operacji ataku na Iran. Jak publikuje agencja Reutera, opierając się o źródła w Mossadzie, operacja była przygotowywana od lat. No i faktycznie, patrząc na jej skalę, można w to uwierzyć. Izrael wysłał bowiem rzeszę samochodów ciężarowych załadowanych komandosami i dronami bojowymi do Iranu, w serce wrogiego kraju. Następnie na rozkaz władzy w jednym momencie setki dronów zostało uwolnionych, zaskakując islamistów szybkimi i precyzyjnymi atakami bombowymi na miejscu. Zniszczono system irańskiej obrony powietrznej, odsłaniając kraj na ataki lotnicze. Zniszczono wyrzutnie rakiet Ziemia-Ziemia. Zabito irańskiego szefa sztabu generalnego Mohammada Bagheriego i dowódcę Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej Hosseina Salamiego. Wysadzono obiekty zajmujące się wzbogacaniem uranu. Zaatakowano bazy wojskowe, w tym lotnicze. Zniszczono kluczowy kompleks w badaniach nuklearnych, zakład w Natanz, obiekt w Parchin, do tego magazyny broni, bazy paliw, pola gazowe i inne istotne cele. W tym także prywatne domy naukowców uczestniczących w programach nuklearnych. Wielu z nich uśmiercono. Łącznie zabito 128 cywilów, zaś kolejnych 1277 zostało poważnie rannych, co potwierdziło CNN. Rzekomo 90 ofiar mieli stanowić właśnie sami cywile. Od siebie dodam w ramach ciekawostki, że dokładnie tak samo przebiegła ukraińska operacja Pajęczyna, w której rzesze dronów bojowych zostało po kryjomu przetransportowanych na teren Federacji Rosyjskiej ciężarówkami drogą lądową, a potem wyniesionych w powietrze już nieopodal wewnętrznych rosyjskich lotnisk. Wracając jednak na Bliski Wschód, jak zapowiedział przywódca Iranu Ali Khamenei, Iran traktuje ów atak jako oficjalne wypowiedzenie wojny. I powołam się tutaj na cytat, cytuję: Izrael zgotował sobie ciężki los, którego z pewnością doświadczy. To deklaracja wojny. Wiemy, że ataki zostały przeprowadzone przy wsparciu USA. Oba państwa zapłacą za to wysoką cenę. Koniec cytatu. No i faktycznie ciężko nie uwierzyć, iż USA nie brało udziału w ataku, biorąc pod uwagę, jak zacieśnione są stosunki pomiędzy Amerykanami a Hebrajczykami. Inna kwestia, że Donald Trump jeszcze przed atakiem podjął decyzję o wycofaniu Amerykanów z ambasad Bliskiego Wschodu. Słowem, Trump wiedział.
Obecnie działania zbrojne eskalują, zaś od piątku Iran systematycznie ostrzeliwuje Izrael pociskami rakietowymi. Mowa o setkach dronów bojowych i rakiet każdego dnia. Znaczną część z nich przechwytują Amerykanie, znaczną część przechwytuje słynna żelazna kopuła. Jednakże pojedyncze rakiety trafiają w izraelskie miasta, w tym także w stolicę kraju, owocując stratami w cywilach. Jak przekazała lokalna prasa, powołując się na urzędników w rządzie Izraela, obecnie analizowany jest projekt uśmiercenia irańskiego przywódcy Alego Chameneiego. Od siebie dodam, iż Trump obiecywał poniekąd wygaszać konflikty zbrojne w swojej kampanii wyborczej, zaś odkąd doszedł do władzy, jedynie one eskalują i to zarówno gospodarczo, jak i militarnie. No cóż, obecnie prezydent ogłosił, iż możliwe, że wybuchła właśnie wojna, która okaże się być jeszcze krwawszą od tej na Ukrainie. Słowem, dzieje się. Oczywiście Organizacja Narodów Zjednoczonych przyjęła także rezolucję nawołującą Izrael do zakończenia wojny, w tym wycofania się ze strefy Gazy. Pod rezolucją podpisało się łącznie 149 krajów świata. W tym podpis złożył polski przedstawiciel w ONZ Konrad Dębski. Mimo to, powiedzmy sobie szczerze, działanie ma charakter czysto fasadowy i wiadomo, że nikt nie uwzględni stanowiska ONZ w swoich planach. I na koniec podsumujmy, co się jeszcze dzieje na Ukrainie. Wojna dalej trwa. Tylko ubiegłej doby doszło do ponad 1000 ataków na ponad tysięcznokilometrowej linii walk. Rosjanie po raz pierwszy wkroczyli do obwodu dniepropietrowskiego, jednakże sytuacja na tym odcinku frontu ma być rzekomo opanowana. Jak podsumował Sztab Generalny Ukrainy, w niedzielę doszło do 175 starć oddziałów lądowych, przy czym do najsilniejszych walk dochodzi na kierunkach pokrowskim, nowopawłowskim, toreckim, łymańskim, kupiańskim, kramatorskim, charkowskim, siewierskim i orichiwskim. W okolicach Siewierska Ukrainie udało się zlikwidować dużą kolumnę ciężkiego sprzętu wroga, choć w ostatnim czasie tempo strat podobnych militariów po prostu znacząco zmalało, a to za sprawą faktu, iż coraz mniej czołgów istnieje na froncie bieżącej wojny. Co do dalszych elementów sprawozdania powołam się na cytat samego Wołodymira Zełenskiego, cytuję: Wyrównujemy pozycję na kierunku sumskim, co ważne, znajduje się tam 53 tysiące Rosjan. Walki trwają wzdłuż granicy. Musicie zrozumieć, że wróg został tam zatrzymany, a maksymalna głębokość, do której toczą się działania zbrojne, to 7 kilometrów od granicy. Mówię to po to, żeby ludzie zrozumieli, jak daleko jest miasto Sumy.
Najbardziej intensywne walki trwają w miejscowościach Andriiwka, Kindriatiwka, Ołeksiwka i Konstantyniwka, przy czym wyzwolona została miejscowość Andriiwka. Kolejnym miejscem zapalnym jest nieustannie słynny Pokrowsk, którego Rosja usilnie stara się zdobyć od ponad połowy roku. Walki są ciężkie, ale rzekomo przynoszą rezultaty w postaci gigantycznych strat. Ogółem wojna cały czas przepoczwarza się w konflikt na drony bojowe, gdzie Rosja ostrzeliwuje nimi coraz więcej obiektów na Ukrainie, zaś Ukraina niszczy coraz więcej rosyjskich żołnierzy, a także fabryk posadowionych głęboko na terytorium wroga. Tylko w ostatnim tygodniu zniszczeniu miały ulec dwie fabryki prochu, fabryka anten dronowych i jedna fabryka samych dronów bojowych. Mimo to Putin się nie zatrzymuje. W środę wziął udział w spotkaniu w sprawie nowej strategii zbrojeniowej na lata od 2027 do 2036, gdzie określił, iż zdolności produkcyjne Federacji Rosyjskiej muszą ulec drastycznemu zwiększeniu. I to pomimo zwiększającej się inflacji, powiększanego deficytu państwowego, hamującego PKB i topniejących funduszy rezerwowych. Rosja ma się stać zbrojeniową potęgą. No i faktycznie tylko w ciągu ostatniej połowy roku korporacja zbrojeniowa Rostech otrzymała dofinansowanie od Kremla na kwotę 340 miliardów rubli. Inna kwestia to fakt wycofania sił strategicznych, mianowicie na skutek operacji Pajęczyna i zniszczenia 41 samolotów, głównie bombowców dalekiego zasięgu stacjonujących w głębi Federacji Rosyjskiej, Władimir Władimirowicz Putin podjął decyzję o wycofaniu bombowców na lotniska posadowione na tyłach kraju, daleko, daleko na wschodzie. Słowem, zabolało. I na koniec raport strat. Od dnia 24 lutego 2022 roku Rosja miała stracić na Ukrainie i przypomnę, że statystyka obejmuje zabitych, a także rannych około 1 005 060 żołnierzy, 10 939 czołgów, 22 811 pojazdów opancerzonych, 29 208 zestawów artyleryjskich, 1418 wyrzutni rakiet, 1187 zestawów przeciwlotniczych, 416 samolotów, 337 śmigłowców, 40 804 bezzałogowe statki powietrzne, 3346 pocisków manewrujących, 28 jednostek nawodnych, 1 okręt podwodny, 52 096 pojazdów, w tym cystern i 3916 jednostek sprzętu specjalnego. Zaś jak przedkłada wywiad brytyjski, Korea Północna miała stracić na froncie około 6000 żołnierzy, czyli nieomal połowę wszystkich oddziałów, jakie oficjalnie zostały oddelegowane do przedmiotowego konfliktu, co pokazuje, jaką rolę pełnią te wojska dla Rosjan. Mianowicie jest to klasyczne mięso armatnie wysyłane w najgorsze miejsca walk. Na dziś ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że materiał był wartościowy merytorycznie. Jeżeli Wam się podobało, chcecie, aby kanał nie upadł, rozwijał się, abym nagrywał więcej takich filmów w przyszłości, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie, zarówno bezpośrednio, link do wszelkich form dotacji znajduje się w opisie, bo przypominam, nie czerpię żadnych dochodów z reklam, YouTube za mną nie przepada. Inna kwestia to wsparcie pośrednie, to znaczy łapkowanie, subskrybowanie, komentowanie i wyświetlanie. Hej ludziska, cześć, do następnego.